Cześć, witajcie, z tej strony TypowyHD i w dzisiejszym odcinku dzięki Karolowi przetestuję, zresztą widzicie to w tytule, przetestuję drona za 200 zł. Sprawdzimy, ile tak naprawdę jest wart, bo można się zadziwić. Sam dron zawiera włącznik osobny, 4 śmigła, czyli standardowo. Osłonki można dokupić osobno i są one dość kruche. Dwie kamery oraz antenka, jedna kamera dolna oraz kamera z przodu. Dwa stojaki, no ale no są, no nieważne, mniejsza o to, przecież każdy dron ma stojaki. Diody, które są obecnie zgaszone, znajdują się na każdym śmigle oraz bateria. Jednak nie wiem, czy to tylko ten model jest taki wadliwy, czy w każdym po prostu jest to ciężko bardzo wyjąć. Mam wrażenie, że bateria jest cięższa od samego drona i możemy również zajrzeć do środka. Jest tam tylko jedna płytka. Jak przy większości dronów mamy tutaj klapki, które umożliwiają przymocowanie telefonu. Gałka lewa umożliwia obracanie się drona o 360 stopni, a także podniesienie oraz opadanie. To umożliwia ruch, czyli poruszanie się do przodu, do tyłu, na boki i tak dalej. Speed, czyli zwiększenie przydziału z mocy lub zmniejszenie, to zależy, ile razy klikniemy. Return, no to jak sama nazwa wskazuje, powrót. Headless, czyli będzie cały czas skierowany na nas, na rzecz, którą zaznaczymy. 3D Roll to umożliwia beczkę. Mamy również przyciski, które umożliwiają lądowanie oraz startowanie. Stop, czyli wyłączenie wszystkich funkcji, zrobienie zdjęcia oraz włączenie nagrywania. Przy lądowaniu warto użyć funkcji stop, gdyż jeżeli się użyje samego lądowania, dron może się odbić od ziemi i polecieć z powrotem. Producent informuje nas o tym, że bateria wytrzymuje około 22 minuty. Nawet taka informacja widnieje na opakowaniu. Jednak prawda jest taka, że wytrzymuje ona maks 15 minut. I to też zależy, na jakich ustawieniach to robimy, więc tak naprawdę to będzie bliżej 12-13. Producent informuje nas również o tym, że kamera nagrywa w 1080p. Czy dron za 200 zł można nagrywać w 1080p? Przekonajmy się. To startujemy! O, nawet jakiś owad zleciał z drona. Teraz się obrócimy o 360 i wiatr go trochę znosi teraz. Lata się naprawdę przyjemnie, o dziwo. Chociaż to Chociaż ja w sumie nie wiem, bo to jest mój jedyny dron, który sterowałem. Znaczy sterowałem jeszcze takie za 3 dychy z Biedry, ale nie mówmy o tym. Dobra, mam wrażenie, że na takiej wysokości będzie w porządku. Tylko się obróciłem trochę niepotrzebnie. I beczka. I nie zadziałało. To jest takie też trochę uciążliwe, że trzeba mieć ruch jakiś. I wylądował. Bateria się pewnie. Jak widzieliście na poprzednim ujęciu, bateria się rozładowała. Karol mówił, który jest za kamerą, macie tutaj tam gdzieś pewnie linka. Mówił, że to nawet dość długo latał, ale no co, no musimy jednak nagrać to ujęcie, więc no lecimy jeszcze raz po prostu. I beczunia. Nawet dwie zrobił. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Ja domyślam się, jak to wyglądało i to wyglądało trochę jak cięcie, przejście z jednego ujęcia na drugie w wielu filmikach, na przykład na YouTubie. I możecie teraz mnie zobaczyć, tylko jeśli będzie to słabo zrobione, no to co przykro mi. Ale wiaterek poczułem. No i jeżeli chcemy, to możemy zrobić film sequel Dawno temu w trawie 2. A teraz jeszcze będzie próba z drugiej kamery, która zakładam, że będzie gorsza. Beczka! Z tej kamery jeszcze tego nie testowałem, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale zakładam, że gorzej niż z kamery przedniej. No i lądowanko.
No i znowu mamy dawno temu w trawie, tylko teraz bardziej mikrokosmos, żeby nagrywać, jak mrówki sobie łażą w trawie. Jak doskonale widzieliście, to nie było 1080p. Tak teraz próbuję zgadnąć, czy to było 720, ale wydaje mi się, że również nie. To raczej było 480. I teraz mówimy o kamerze przedniej, bo nie chcę mówić o kamerze dolnej, bo to już sami widzieliście, to było około 140-240. Dlatego nie warto ufać nie samym Chińczykom, a po prostu ich produktom i tym, co jest napisane na opakowaniu. Podsumowując, czy dron za 200 zł się opłaca? Powiem tak, do zabawy, ewentualnie do amatorskiego ponagrywania sobie, może być. Jednak jeżeli chcemy naprawdę mocno się utrzymać w temacie dronów, chcemy latać, nagrywać jakieś, robić ujęcia nie wiadomo jakie, no to jednak trzeba trochę zainwestować na przykład w DJI Mavic Air, na którego ja też, on jest jedynym z tańszych jest, i ja go na teraz zbieram i mi nie wychodzi, bo mam jeszcze kilka inwestycji. W każdym razie <laughs> nie będzie już was zanudzać moją historią życia, moim obecnym życiem. Czy taki dron się opłaca? Do zabawy. Tak. Do nagrywania. Profesjonalnego nagrywania. Nie.